Dzień dobry. Dzisiaj w lekcji z Różą w cyklu Rady Serdeczne kolejna rada od serca. Cóż, jeżeli nasze dziecko dalej ma obawy, aby przyjść na zajęcia teatralne, aby rozwijać siebie. Tak jak mówiłam wcześniej, trzeba mu pomóc. Może wystarczy znaleźć koleżankę bądź kolegę, który go wprowadzi albo pójdzie razem z nim. Czasami to wystarcza. Opowiem o przypadku, ponieważ doświadczenia mam sporo w tym względzie. Miałam ucznia. Było to jeszcze gimnazjum. Kończył szkołę. I zdarzyło się, że podeszłam do niego, bo potrzebny mi był do pewnej roli. Powiedział mi tak: czekałem na to całe 3 lata. Dlaczego pani podeszła do mnie dopiero teraz, kiedy kończę szkołę? To było moje marzenie, ale bałem się. Ja powiedziałam tylko tyle. Zawsze możesz przyjść i liczyć na to, że nie jest za późno. Dlatego proszę pomyśleć o tym. Dla Państwa dzieci jeszcze nie jest za późno. Czekam. Pa, pa.